Witam serdecznie, jesteśmy na misji wodnej numer dwa w schronie kolejowym w Jeleniu. W miejscu, gdzie kiedyś było około dwa metry wody, obecnie nie ma nic. I pójdziemy sobie dalej w stronę schronu kolejowego. Teraz jesteśmy w wentylatorowni. Witam ponownie, w odróżnieniu od schronu w Konewce nie mamy tutaj wąskiego korytarza dojściowego i wysokiego, a zniżający się do poziomu około metra czterdziestu. I za tymi rurami nakręcimy Wam kolejny odcinek e, dłuższego już korytarza i zobaczycie, co jest dalej. Minęliśmy te rury, które widzieliście na poprzednim fragmencie odcinka. E, tam dalej już w oddali około dwudziestu metrów widać kolejne rury. Przejdziemy ten korytarz bez nagrywania, bo on jest prosty, szeroki, około czterech metrów. Widać tutaj rurę biegnącą też. Widać ten czarny ślad. Na misji numer dwa wypompowaliśmy właśnie tyle wody, czyli to jest około siedemdziesiąt centymetrów. I za rurami zobaczycie kolejny odcinek. Dobra, nakręcimy. Zbliżamy się właśnie do drugich rur. Za rurami już widać taki mały zawał, czyli z góry ziemia jakby wpada do tego e, schronu. I nakręcimy zaraz za tymi rurami kolejny fragment.
Chwila przerwy. Uwaga. Minęliśmy właśnie rury i z bliższej odległości za około dziesięć metrów widać ten zawał. Taki lekki z góry sypiący się gruz czy piasek. Przejdziemy teraz za ten zawał i pokażemy Wam dalej, jak wygląda korytarz. Chwila przerwy, ok?
Okej.
Sorka, ale ja takie nakręcimy.
Poczekaj, poczekaj.
Okej, okej.
Dobra.
Jesteśmy właśnie koło tego zawału. Zobaczcie, jak to wygląda. W oddali już widać koniec tunelu i przewyższenie w górę. Za chwilę nagramy dla Was materiał z końca korytarza technicznego łączącego maszynownię ze schronem kolejowym w Jeleniu.
Yy, turbo siadło. Yy, jak teraz wyłączy?
Nacisnąć.
O.
Tu zwiększasz moc.
Dobra. Nie, ja na razie chcę, żeby nie się nie wyczerpywało oświetlenie.
No tak.
Dobra, chodź.
Już idę.
Tylko na całą moc teraz.
Dobra. Moment, moment, ja zajmę pozycję. Eee.
Zanim zacznę nagrywać, to muszę sprawdzić, że masz całą moc.
Czekaj.
Przyciśnij, żeby się tylko zapaliła. Przytrzymaj. I teraz zwiększaj moc. I teraz już będziesz wiedział.
Raz, dwa, trzy.
Dobra.
Przeszliśmy ten zawał, który widzieliście. Podejdziemy już sobie prawie do tej ostatniej rury, za którą można wejść do, już do schronu kolejowego, wykorzystując tak zwane korytarzyki napowietrzające. My z tym telefonem nie będziemy się tam przeciskać, ale zobaczcie, jaka ładna tutaj wydaje się woda, ona jest całkowicie czarna. I pokażemy Wam tuż przed rurą, jak wygląda koniec e, dojścia technicznego do schronu kolejowego.
Dobra, słuchaj, poczekajcie teraz.
Dobra.
Tam przed, teraz tylko lewej strony się trzymajcie, bo, bo tam jest ta, ta studzienka.
Tak. Dźwiga. Dobra.
Ale gdzie? Przed...
Przed rurą.
Aha.
Ale jak będziesz się zbliżać do rury, to badaj każdy krok, nie idź na, na pewniaka.
Tak, tak. Ja w ogóle już nogi tylko przesuwam.
No.
Bo w ogóle też się dziwię, co ten, ten, ten pieniek drewniany, który teraz mijacie, czy on nie jest w tej dziurze.
Ta. No. Właśnie.
Znaczy i w innej może być.
Albo, no słuchaj, albo to jest ta dziura, albo to jest jeszcze druga jakaś.
No. Ta.
Czekaj.
No. Jest.
Mam tu jakieś gruzowisko.
O kurwa.
Ale idę.
Powoli.
Czekaj. Jest tu małe obniżenie terenu, więc mi łatwiej. Dobra. Chodź, nagramy materiał.
Poczekaj, bo ja muszę tą studzienkę zlokalizować. Przy, przytul się do rury.
Dobra, dobra, okej. Jestem.
Poczekaj.
Okej.
Ja muszę... O, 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 o.
Na luzie. To już będzie ostatni materiał.
Dobra.
Pełna moc. Witam serdecznie po raz ostatni. Przeszliśmy do samego końca korytarza technicznego łączącego maszynownię, wentylatorownię ze schronem kolejowym. To, co widzicie przede mną, ta półka w górę, można by było tamtędy dojść do tak zwanych chodników napowietrzających schron. E, Tam już część naszej ekipy, jak wspomniałem, weszła w górę, natomiast my tutaj, nagrywając materiał, nie będziemy tego robić. Jeszcze tylko taka fajna uwaga, oczywiście to może być domniemanie, ale patrząc na schron w konewce, na samym środku między torowiskiem mamy odwodnienie schronu i prawdopodobnie ten dalej korytarz zupełnie niski i zalany to właśnie odprowadzanie wody ostateczne ze schronu kolejowego w Jeleniu. Także zobaczcie, jak to tu wygląda. Te wszystkie rury zachowane, a my za chwilę będziemy się wracać i pożegnamy się materiałem już na górze.
Tam gdzieś gdzie jest wyjście dobre?
A w prawo. Po pięćdziesięciu metrach. Ja muszę na chwilę klęknąć.
Dobrze. Robert.
Ja to się nie nadaje na to. Nie.
Chcesz tu mnie wyprzeć? Już blisko.
Cholera. Ale wjechałeś. Tutaj tym, tym korytarzem szedłeś?
Tam nie.
To nie?
W prawo.
Ja nie przechodziłem tam tą górę, ale nagrałem całość trasy.
O Jezu. Można by było spuścić tak. I to też bym prosił. Dziękuję.
No, nie dało rady. Przeszedłem całą.